To co, mordunia, nagrywamy? A ja. Witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. Przepraszamy za bałagan, ale już przygotowania do firmowej Wigilii. Ale nie wiem, Rafał mi zepsuł humor, także nie wiem, ja nie potrafię dziś nagrywać. Remek, a chodź chwilę. Nie, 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 a weź stań.
No ja przecież wiem, o co ci chodzi.
A jo?
Co, że co?
Z lewej ja trochę wyżej, nie?
Ale wiesz dlaczego? Bo drzwi są różne.
Bo, bo drzwi idą do góry lekko.
Drzwi są różne.
Jak zamkniemy je równo, jo?
Tak, e, jak je otworzysz, to jeszcze inaczej wychodzi. Zobacz, to lecą wtedy w tą stronę.
A i wybrnąłeś. No kurde.
Wszystko było już mierzone.
Super, mierzone. Dobrze. Mm, a w jakiej pozycji?
E, horyzontalnie.
Zamkniętej. Super. Nowiutki Renault Trafic. Nowy, pachnący e, i słuchajcie, jaka fajna hybryda z tego powstała. Samochód jest e, samochodem brygadowym, e, ciężarowym. Pan go dalej chce używać do firmy. Ściana działowa musi zostać zgodnie z planem, z prawem. Mm, wrócę do tego jeszcze raz, nie będzie pomyłek. Ściana działowa musi zostać zgodnie z prawem i tak sobie pan zażyczył. Ściana działowa została. Słuchajcie, wrzuciliśmy dach. Samochód jest sześcioosobowy. Z tyłu mamy przedział typowo bagażowy, dostawczy, gdzie możemy różne rzeczy wrzucić. Tu akurat będziemy przewozić, jak widzicie, pan będzie transportował takie skrzynie z miejsca A do miejsca B. Więc już samochód jest załadowany, gotowy do wywozu tych właśnie elementów. Zrobiliśmy izolację, cały, cały samochód został wytapicerowany, zaizolowany, oświetlenie, jakieś gniazda U S B C, gniazdka poprzenoszone, jakieś takie organizery, siatki, o których właśnie rozmawialiśmy wcześniej. Moskitiera, w razie właśnie jak będziemy te bagaże przewozić, żeby nam tutaj nie naleciało much komarów. Dołożyliśmy torby na w te wnęki, bo nie, nie, auto nie było szklone, zostało dalej, zostało dalej tutaj w tej części samochodem dostawczym. Mnóstwo e, takich mieliśmy zagadek, bo teraz montując dach są ramy, wszystkie systemy montażowe, jedna rama, druga rama, elementy konstrukcyjne są albo do samochodów osobowych, albo do ciężarowych. Czyli jeżeli mamy nawiewy, podsufitki, to się wszystko zmienia. Dlatego też pytam, czy samochód jest osobowy, dostawczy, czy ma nawiewy, czy ma podsufitki. To jest to ważna informacja, czy jest długi, krótki, kolor auta. Z takimi informacjami jak dzwonicie, to musicie mi takich informacji udzielić. Dopiero wtedy jestem w stanie Wam powiedzieć, ile taka usługa, taki montaż dachu kosztuje. Podczas, wiadomo, realizacji zamówienia pan zamówił swoje, wyszło jak zawsze troszkę inaczej. Musieliśmy jakieś tam dodatkowe szyny do montażu tych skrzyń transportowych dorzucić. I teraz słuchajcie, Ściana grodziowa została. Rafał tutaj fajnie zwrócił uwagę. W końcu on korzysta z tych aut intensywnie. Nie lubi wychodzić na zimno. Jak ten kotek, co łapkę w wodę wkłada, potem taki jest. No, także Rafał lubi ciepło. No i słuchajcie, tu sobie wypoczywając, śpiąc i chcemy wejść na górę, to nie musimy otwierać, nie musimy wychodzić na zewnątrz, bo możemy sobie tu górą przejść do tego przedziału bagażowego i potem wskakujemy na górę, na łóżko. No i podczas montażu właśnie wynikły takie rzeczy, trzeba było wzmocnić tą ściankę, bo ona jest no, taki, taka wytłoczka w materiale, żeby to było mocne, czyli trzeba było zrobić jakąś taką właśnie poprzeczkę. Fajnym gadżetem też jest, że ta szyba jest otwierana, czyli jakby był to pick-up, to by można było stamtąd strzelać na przykład. Także bardzo ciekawe auto, Trafic, wersja long, nowy. Przejdziemy jeszcze teraz do przodu, słuchajcie, a no pokażemy. Oświetlenie założone w tej części towarowej. Hmm. Czyżby gwiezdne niebo? A jakżeby inaczej? Mamy to? Chodźmy do środka. No dobrze. O. Wersja brygadowa. Siedzi się lepiej jak w Fordzie, wygodniejszy fotel, tak jakby ktoś pytał. E, odnośnie brygadóweczki, tutaj dobrze, poprawione. E, samo wykończenie, czyli tak, podsufitka nad kierowcą w alkantarze, słupki w alkantarze. Pięknie to się komponuje ze wszystkim, z tymi dodatkami, z tymi plastikami. Dalej byliśmy zmuszeni, <clears throat> zmuszeni. No, część użytkowa, czyli zrobiliśmy dalej e, ofilcowanie ram e, właśnie w filcu. To tutaj też była zabawy, żeby tą ścianę, ścianę przerobić, przebudować, e, ale nam się udało. Wspomniane wzmocnienie e, ściany działowej, e, piękne gwiezdne niebo, oświetlenie dodatkowe w suficie. Już do niego idziemy. Mamy, o, proszę bardzo. I gniazdo U S B C.
Powiedz, że namiot jest słabo rozłożony.
Tak, e, przepraszam, że namiot jest tak e, pomarszczony, słabo rozłożony, ale e, mamy już założone belki dachowe na dachu. E, a konstrukcja e, naszej, naszego studia filmowego nie pozwala, e, żeby z tymi belkami otworzyć dach na maksa. Także musicie nam to wybaczyć. No i teraz wejście na dach. Zamykamy, zamyka się przedział bagażowy. No i sobie możemy wskoczyć pięknie na, na daszek. Tu e, ta część dachu nad kierowcą zostaje, czyli tu wchodzimy sobie na fotel, chyba że ktoś wysportowany, to możemy się podciągnąć. E, wchodzimy do góry, bardzo szerokie, fajne, wygodne łóżko, trzy razy okno z moskitierą, e, open sky całego namiotu. E, Powiem Wam, że fa- fantastyczny samochód hybrydowy i do pracy, do podróży właśnie w sześć osób na co dzień do użytku. W pracy, podczas siesty, odpoczynku można sobie zrobić małą drzemkę. Gwiezdne niebo na tym małym kawałeczku. Bardzo fajnie to wygląda. Dla mnie genialnie. Nie wiem jak dla Was, ale piszcie śmiało, co o tym myślicie, o tym projekcie. A że ja już muszę wyjechać po kolejne auto na testy. Artur przejmie klienta, z klientem sobie poopowiada, pokaże. Mam nadzieję, że klient będzie chciał. Jestem ciekaw jego reakcji. A ja uciekam. Dziękuję serdecznie, Rafale, że znalazłeś czas, by odwiedzić naszą skromną firmę. No i co? Do zobaczenia. Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. Oglądajcie, podziwiajcie. Ja uciekam. Fajnie. Ja w ogóle miałem pomysł jeszcze taki bardziej chytry, nie? Dzień dobry. Witam.
Witam serdecznie.
Iza, Wojtek.
Witam serdecznie.
A, i słuchajcie, i wasz pilot.
O, udało się.
Wasz pilot udało się, jest odpalone, proszę bardzo.
Webasto.
A to trzeba jakiś aplikacja na telefon?
Do, do Ebersprechera. Nie, no tu macie z, z pilotem.
No dobrze, to to, to.
To wszystko zaraz wam wytłumaczę, wszystko wam powiedzę, tylko wiecie, to bo jestem strasznie ciekaw, co was skłoniło do przebudowy tego samochodu, bo ty powiedziałaś, że...
Mieliśmy plan kupić sobie e, campervana, ale z powodu tego, że nie mamy czasu, to tak odwlekaliśmy ten, e, ten zakup tego campervana.
Bo inne rzeczy są zawsze ważniejsze, nie? Niż przyjemności.
Bo kupić campervana za kupę kasy i po prostu, żeby stało, jak wiesz, że nie masz czasu nim jeździć za, za bardzo, możesz na trzy tygodnie w roku wyjechać, to trochę mało. A mąż jeździł trafikiem i to takim starszym trafikiem. No i okazało się, że częściej niż jeździ tym trafikiem do pracy niż autem takim, którym...
Do, domowym na,
Tak.
Tak.
na weekendy. No mam podobnie.
A ja mówię do męża, sprzedaj tego trafika starego, kup, weź sobie coś nowszego, no bo wychodzi na to, że starym samochodem jeździsz.
No.
No i kupił. A potem się urodził taki...
Zaczęły się jakieś myśli. <laughs> A może zróbmy to, a może coś tam.
Tak. Potem targi w Poznaniu się pojawiliśmy i kupiliśmy tą, te łóżko do spania z, tą, tym aneksem
Tak. To
Hmm?
kuchennym.
ten boks, ten tym.
Ten boksik taki.
Tak.
Bardzo fajny.
Tak.
No i przy okazji, jak żeśmy kupili ten boks, no to pytaliśmy się o ten namiot.
No i
No i polecili nam ciebie.
A, a u kogo, u kogo kupowaliście boksy, że nas polecili?
Kalifornia Auto.
A Kalifornia Auto. O, popatrz, pozdrawiamy.
tak.
I, ogląda, i oglądaliśmy ich, te, te dwa samochody, które im robiłeś. No i wykonanie było super. I oni tak mówią, a weź sobie te słupki, weź to, weź, bo to ekstra.
Weź tą alkantarą sobie zrób, tak. Bo tam, tam stały dwa przez ciebie chyba zrobione te
Bo w tym nie zrobiłem i żałuję. Tak,
Tak,
auta.
tak.
Dwa.
tak, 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 tak.
I oba żeśmy oglądali. Akurat trafiliśmy, odbieraliśmy te skrzynie i żeśmy trafili.
Jak żeś konkurencję wychował, że ciebie polecają?
Tak.
Znaczy się, my ze wszystkimi współpracujemy, my sobie klientów polecamy, wysyłamy, bo Uważam, że no tej pracy na tym rynku jest tyle. Ludzie szukają dobrych usług. My takie usługi właśnie staramy się świadczyć, żeby to właśnie to było tak lepiej nawet niż klient sobie zamówi, zażyczy, a to wtedy już się samo broni. Nie? Wtedy już klient klienta poleci.
No i byliśmy też na tych targach poznańskich, oglądaliśmy te dachy te, tego polskiego producenta.
Kamprów.
No i też, no ja wam dopiero gdzieś na wiosnę, no i też ciebie skierował do siebie. <laughs>
No, <laughs> jesteśmy głównym odbiorcą tych dachów <laughs> z tej firmy.
No i tak to się zrobiło wszystko.
No, czyli, czyli próbowaliście i tak znaleźć inną firmę, nie poszło.
<laughs> Tak, nie poszło, tak.
No i fajnie. I cieszymy się ogromnie z tego. No, także wydaje mi się, że zaproszę Was teraz na halę. Zobaczycie sobie. Artur Wam wszystko potłumaczy, popokazuje. No i co? No i liczę, że będziemy się gdzieś tam ten raz do roku, <laughs> nie, raz na kwartał muszę dostać zdjęcie z wyjazdu, bo inaczej wtedy będziecie musieli przyjechać, demontujemy wszystko, zostawiamy samochód z dziurą w dachu. <laughs> Także no, tak, taka umowa dżentelmeńska. Dobrze, to tutaj trzymam was.
Na te Gwiezdne Niebo nas żeś namówił. Żeśmy tak debatowali, tak debatowali.
Tak?
Najpierw mi wydawało mi się, że to takie będzie trochę...
Mm, powiem Wam, że nawet, mało tego, w sumie to wygląda, jakbyście mieli dwa gwiezdne nieba.
A no tak, bo ściana jest.
Nie, to nie wasz, to nie wasz. To nie wasz.
To pasuje kolorystycznie, jak się to wszystko zgrało.
<laughs> Artur, łap.
Witam, bardzo miło, Artur.
Witam, Wojciech.
Tak wygląda teraz.
Artur, e, czyń swoje honory, opowiedz, czyń swoje honory, opowiedz Państwu wszystko.
A ja myślałem, że już koniec, wszystko.
Ja już o, o tym samochodzie już naopowiadałem się sporo. Bardzo mi się podoba ta wersja, potwierdzam i z brygadówkami zapraszamy.
A.
A my będziemy polecać. Wytestujemy i będziemy polecać.
Ja już uciekam.
Super.
Dzięki.
No, dziękujemy serdecznie.
Słuchajcie, i zapraszam raz do roku na jakiś serwis, pomysły. Tutaj możecie sobie jeszcze dobrać jakieś kanapy, jakieś lodóweczki, może coś Wam w oko wpadnie.
Dobra.
Popatrzymy.
To już damy na zeszyt.
Dobra. <laughs>
E, dobra.
Słyszysz co mówi? Tutaj dużo światła, bardzo jest tak fajnie.
Tak. E, światełko łączą się u nas z tej strony.
Tak.
Tutaj mamy włącznik, wciskamy, na przykład wyłączamy, wciska, wciskamy.
Mhm.
Jak przytrzymamy, to można sobie nawet zrobić coś takiego, nie? Ściszyć lub dodać jasność, tak, ściemnić.
Mhm. Ściemnić. Mhm.
Tutaj różne takie cup holdery to od Piotra, siate, siateczki, tak, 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 dokładnie.
Na telefon, tak, można sobie włożyć. Fajnie, że to na tej wysokości zrobiliście, tak, że nie tu myślałem, że to będzie tu nisko i tak.
Skarż. Tak, bo przy zamknięciu, no wtedy nie dało się by tam po prostu sięgnąć i dlatego chłopacy przemyśleli to do góry. Z każdej strony macie gniazdko do ładowania telefonów lub y, innych gadżetów. I tutaj mamy po, z każdej strony gniazdka na dwieście trzydzieści i dwanaście.
Dobra.
Wiadomo, każda torba to jest funkcjonalność, y, macie taką, że po prostu ładujecie tam ile chcecie, nie? Bo to jest przykręcone na dosyć mocne mocowania, także tutaj nic się nie...
Mhm. Aha, no one są na, na stałe, nie ściągam ich, tak?
Tak, tak, yy, nie, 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 on, oni się tu na stałe.
Tutaj.
Jak gdyby nie było na przykład tutaj też musieliśmy troszkę pokombinować, bo gdyby było to szyba, to byłoby na takich przystawkach, a w tym modelu musieliśmy też do, dorobić specjalne mocowania w, w ścianach, żeby to fajnie wyglądało i, i trzymało się.
Mhm. Mhm.
E, tutaj mamy bezpośrednio ten Open Sky.
Mhm.
On jest otwierany Tutaj w tym miejscu otwieramy po całości, na przykład, nie? I o co chodzi? To można wszystko podwinąć, podpiąć z drugiej strony, nie? Każde okno wyposażone w moskitierę, także możecie sobie otwierać z każdej strony, jak sobie będziecie chcieli, i przód tak samo, nie? I w zależności z jakiej strony wiatr wieje, na przykład czy chcecie sobie przewietrzyć, czy na przykład chcecie ukryć się od wiatru, no to żeby świeże powietrze do, wchodziło tu, nie? Dobra, i podpinamy tą stroną. Tutaj mamy odłącznik, trzy piny, dziękuję bardzo.
Mhm.
Trzy piny, podpinamy się tu, a drugą stroną do kempingu i mamy w aucie dwieście trzydzieści, także można śmiało korzystać z tego.
Mhm. Super, fajnie. Ile to ma długości?
Dwa metry dobrych jest, no. Teraz tak, podpinamy się pod defę na dwieście trzydzieści i jest tak, że ładuje się tam główny akumulator i później idzie do hotelowego.
Mhm.
Czyli zawsze mamy naładowany pierwszy.
Mhm.
Później w przyszłości, jak na przykład założycie od nas też panele słoneczne, to system będzie też działał tak na tej zasadzie, że główny akumulator będzie zawsze naładowany i później wszystko będzie szło w rezerwę. Z tej strony, jak zobaczymy, jakby pan stamten, tak. Tutaj mamy, tak jak praktycznie jak w domu, eski i zabezpieczenie, tak?
Aha.
W tej chwili mamy ten zielony przycisk do góry i na przykład teraz jest, tak, teraz jesteśmy jako kamper, tak?
Mhm. Normalna różnicówka.
Na przykład, jeżeli nie chcemy, żeby tutaj u nas pobierało też prąd jako poza kamperem i wszystko, co dołożyliśmy do auta, to dajmy to normalnie na dół i jakby już jest zwykłe auto, jak było do, do, do fabrycznych ustawień, powiedzmy, wracamy, nie?
Mhm.
Mhm. Teraz jeszcze taka rzecz, która będzie panu potrzebna w przyszłości, w razie czego.
Mhm.
Z każdej strony mamy podpisane, co jest czym, nie?
Mhm.
Tutaj mamy serię bezpieczników z prawej i z lewej strony. Na przykład mówię, że spali się ta na przykład dwudziestka, tak?
Mhm.
To normalnie to będzie L dwanaście, nie?
Mhm.
I się zapali kontrolka z drugiej strony.
Aha, od razu po pokażę, że, że jest to tak.
Wyjmujemy ten, pokażę, z której strony bezpiecznik. Tam, gdzie bezpiecznika nie ma, no to wiadomo, tam się nic nie będzie się w ogóle pokazywało, nie?
Mhm. Super.
Powiedzmy, spali się ta, no to się zapali ta kontrolka.
Mhm. No to ekstra.
Wyjmujemy na ten sam bezpiecznik tej, tej samej wartości.
Że, że nie trzeba wyciągać i szukać.
Mhm.
Tak, i sprawdza się.
Auto jeszcze ładuje się alternatorem, nie?
Mhm.
Także to też jest, mamy jakby trzy źródła ładowania, tak? W naszym przypadku tutaj dwa, to będzie alternator i podpięcie pod defę w momencie tego, nie? No i na tej nutce kończymy e, nasz pokaz i idę, muszę tam zrobić parę rzeczy, parę szkoleń, także dziękujemy, do następnego.